Cześć, to Marcin Wytrążek. Witam bardzo serdecznie. Kolejny odcinek poświęcony dbaniu o siebie, dbaniu o kręgosłup dzisiaj. Dobry zestaw ćwiczeń na kręgosłup. I zaraz omówię, jak wykonać go w stanie ostrym, bo warto ćwiczyć także w stanie ostrym. Powiem zaraz co i jak. Podostrym, czyli jak masz problemy przewlekłe także. Najpierw chwilę wstępu, żeby rozumieć co i jak. Bo jeżeli teraz włączyłeś czy włączyłaś ten odcinek, bo masz dyskopatię, to dyskopatia dyskopatii nierównej. Czyli prawdopodobnie jest tutaj osoba na kanale, która ma stan ostry, czyli jak walnęło, jak szarpnęło, jak poszedł prąd do nogi, no to się nasiliły dolegliwości dyskopatyczne, ucisk na korzenie nerwowe. Taka sytuacja nie występuje bardzo często, jest dosyć rzadka, no, czasami może trwać dosyć długo. No i tutaj rozwiązaniem nie jest, broń Boże, tylko i wyłącznie leżenie i czekanie, aż to minie, no bo nie tędy droga. Proces gojenia, bo tu mówimy o uszkodzeniu pierścienia włóknistego, proces gojenia też potrzebuje ruchu, tak żeby tutaj zachodził drenaż, no żeby napływała tam krew, było nawodnienie krążka i tak dalej, usuwanie tych produktów przemiany materii, więc tutaj delikatny, drobny ruch, żeby wesprzeć procesy gojenia, jest jak najbardziej wskazany. Z drugiej strony pewnie wiele osób ma dyskopatię, zawsze mówię, na papierze, czyli taki strzał ostry był pięć lat temu, dziesięć, dwa lata temu i tak dalej, no to w rezonansie dalej zmiany są najprawdopodobniej i cały czas trzeba dbać o kondycję kręgosłupa. De facto tymi ćwiczeniami nie będziemy robili nic z samą wypukliną L pięć S jeden na przykład albo L cztery L pięć, jeżeli takową masz, bo one bardzo często występują, tylko będziemy dbali o kondycję kręgosłupa, o to, żeby tutaj wszystko się swobodnie, łagodnie poruszało, właśnie żeby było odżywione, nawodnione i żeby tkanki dookoła pracowały swobodnie, tak żeby nie było sytuacji, w których, no właśnie to jest wszystko sztywne jak jedna kolumna, pewnie za jakiś czas będę nagrywał film poświęcony odblokowaniu tej kolumny, no bo tutaj czasami później przez to, że pięć lat temu był ostry ból, to tu już jest później chodzenie jak na szpilkach cały czas, czyli ostry epizod minął, a tu ciągle jest takie chodzenie w ogóle zero ruchu tułowiem, droga donikąd, bo tutaj chodzi o to, żeby jednak cały czas dbać o ruchomość kręgosłupa, no o wzmacnianie kręgosłupa także, ale to nie w tym odcinku. W tym odcinku będziemy szukali luzu i swobody. Teraz, jeżeli jesteś osobą, którą złapał ostry ból korzeniowy, no to te ruchy będziemy wykonywali bardzo niewielkie, tylko może niewiele zgięcia i może niewiele wyprostu. Ba, może w Twojej sytuacji będzie tak, że tylko będziesz mógł, czy mogła sobie pozwolić na trochę wyprostu i właściwie powrót do pozycji, nie będzie w ogóle zgięcia. Czyli gdzieś będziemy blisko kociego grzbietu, a Ty w ogóle nie będziesz robić kociego grzbietu. Daj sobie czas.
Będziemy robili jakieś ruchy boczne, w których niektóre osoby za chwilę zrobią skłon do boku, inne skłon do boku i później te osoby często się porównują do tych ciężkich stanów i mówią: ja tam robię koci grzbiet, siedzenie japońskie i w tydzień mam dobrze, albo w trzy dni. To znaczy, że Twój stan był bardzo lekki, to uszkodzenie było, o ile w ogóle było uszkodzenie, było niewielkie. Więc jeżeli Tobie pomagają tego ćwiczy-, typu ćwiczenia i jesteś w stanie je wykonywać w taki sposób, jak ja je wykonuję i gniesz się jak kot rzeczywiście, to masz po prostu przewlekłe problemy, prawdopodobnie z mięśniami, może stawami, ale niekoniecznie problemy korzeniowe. Natomiast jeżeli mnie od-, odbiera teraz, ogląda osoba z problemami korzeniowymi, no to tak bajkowo nie będzie. Więc jeżeli w komentarzu przeczytasz, o super, mi już wszystko puściło, no to, to nie była osoba z Twoimi problemami silnymi korzeniowymi, tylko to była osoba, która ma lekkie problemy, można tak powiedzieć, chociaż cierpi pewnie też od lat. Więc tutaj dostosowujemy się do siebie i może tak być, że pewne gesty czy pewne ruchy, jakiś skłon będzie otwierał te przestrzenie po jednej ze stron i poczujesz, że o, ten ruch mogę zrobić, a będziesz wykonywać ruch w drugą stronę i będziesz zaciskać otwór międzykręgowy tutaj i tutaj będzie dochodziło do ucisku korzenia. Więc tak trzeba poruszać tym kręgosłupem, tą kolumną kręgosłupa, żeby delikatnie ten ruch wprowadzać, żeby ruch kręgosłupa był, ale żeby w żaden sposób nie drażnił. Więc jeżeli będziesz wykonywać te ćwiczenia, bo oczywiście prawdopodobnie jak masz ostry stan, to i tak ból będziesz w czasie ćwiczeń odczuwać, ale nie może się bardzo nasilać, nie może się w ogóle nasilać, tylko dobra, no czuję, czuję, ale i tak boli, no to i troszeczkę jadę, delikatnie wykonuję i zatrzymaj się na paru takich ruchach, czyli wyczuj z tej całej sekwencji, wyczuj, które kierunki możesz robić i w którą stronę i ile. Niech to będzie czasami mniej, a częściej. Czyli jeżeli jesteś w stanie ostrym, to weź to pod uwagę, proszę, że i tak jest potrzebny czas. Tam jest uszkodzenie, ono się musi goić, więc okresowo kładziemy się, szukamy pozycji bezbólowej. W międzyczasie uczymy się oddychać, uspokajać. Autonomiczny układ nerwowy wtedy będzie stymulował proces zgojenia, zdrowienia. Czyli jak będziesz w stresie, w lęku, że nie wyjdę z tego, to dłużej to będzie trwało. Jeżeli zaufasz swojemu organizmowi, dasz sobie ten czas, skupisz się na zdrowieniu, czyli dobra, regularnie muszę się jednak położyć, poleżeć troszeczkę, może pozycja krzesełkowa, dosyć znany temat, może jakaś inna pozycja, która przynosi Ci ulgę, ale nie zalegaj w ten sposób, bo tam naprawdę jest potrzebny ruch do gojenia, więc albo drobne spacerki, nawet przejdź co jakiś czas, co godzinkę, właśnie wykonaj może zwieszenie na blacie, bo teraz nie, nie temu poświęcony jest odcinek, ale raz po raz zwieszenie na blacie albo wiszenie na jakiejś kanapie, nagrywałem o tym odcinek i parę tego typu ruchów w klęku podpartym. Zaczynamy wariant łagodny.
Czyli teraz myślimy o osobach tych w cięższym stanie. Więc jeżeli jesteś osobą zdrowszą, sprawniejszą, nie masz teraz strzału prądu do nogi, to też wykorzystaj te ćwiczenia, teraz te momenty na próbę rozumienia, odszukiwania ruchu w swoim kręgosłupie, odczuwania napięć w swoim kręgosłupie i tak dalej. Czyli jeżeli jesteś osobą w stanie ostrym, to być może tylko będziesz w stanie wykonywać troszeczkę ruchu hop w jedną stronę, troszeczkę ruchu w drugą stronę. Zauważ, że wręcz można powiedzieć, to nawet teraz celowo zrobię, praktycznie nie zachodzi ruch w kręgosłupie, czyli poruszam się tylko na stawach ramiennych i stawach biodrowych, no ale chcąc, nie chcąc zachodzi ruch. To jest podstawowa rzecz potrzebna do gojenia, czyli ruch, czyli wykonuj różne ćwiczenia i ruchy, właśnie niekoniecznie na swoje L pięć S jeden, bo no nie da się do końca skierować ruchu na L pięć S jeden, a już w ogóle w stanie ostrym, więc skup się na tym, żeby był wykonywany ruch i teraz właśnie przenoszenie do tyłu może być jakąś imitacją lekką zgięcia. Ja przejaskrawię, tu już się pojawi zgięcie, to nie wchodź do tej pozycji, jeżeli nie jesteś w stanie tego zrobić i powolutku może pójść w kierunku wyprostu, czyli wychyl się do przodu. I teraz poszukaj, czy bardziej tolerujesz wyprost i dobra, w wyproście jest nieźle, to zrobię troszkę wyprost i powolutku wrócę. Hop, zrobię troszkę wyprost i pomalutku wrócę. Zobacz, czy możesz zrobić, hop, te ruchy i powolutku powrót. Jeżeli nie, to ich nie rób. Z drugiej strony zapisuj sobie to, jak Ci to idzie, że no dobra, można było zrobić tylko wyprost i wrócić, to było raptem pięć do dziesięciu centymetrów amplitudy, w drugą stronę nie szło. I co zaobserwujesz za trzy cztery dni? Jeżeli będziesz gdzieś tam zwisać właśnie na blacie, gdzieś będziesz odpoczywać, będziesz oddychać, troszeczkę spacerować po domu, to zaobserwujesz, że za trzy cztery dni jest nagle, dobra, pełniejszy ruch jest. Czyli zaczyna to powolutku przypominać koci grzbiet. A teraz osoby trochę bardziej sprawne, które mają przewlekłe problemy, mogą troszeczkę intensywniej te ruchy porobić, czyli zejść troszeczkę do tyłu. I teraz idąc do przodu odginamy kręgosłup troszeczkę do tyłu, a idąc pośladkami w dół zaczynamy iść w kierunku siadu japońskiego, kociego grzbietu. No i teraz jak jesteś w stanie to zrobić bardziej ekstremalnie, no to tu się odegnij mocno, a tutaj wręcz pójdź do siadu japońskiego, jeżeli kolana Ci pozwalają i biodra Ci pozwalają. Jeżeli Ci kolana i biodra nie pozwalają, to po prostu wykonaj zgięcie poprzez wykonanie kociego grzbietu.
Pomalutku, swobodnie oddychaj przez nos. Staraj się w tych ćwiczeniach uspokoić, wyciszyć autonomiczny układ nerwowy, co naprawdę wspiera gojenie. I teraz były ruchy przód-tył, postaraj się ich wykonać ileś, więc pobujać się do przodu, do tyłu, każdy w swoim zakresie. I teraz w różny sposób. Zauważ, że ja mogę postarać się zrobić koci grzbiet i wyprost, koci grzbiet i wyprost, jak i mogę właśnie pójść do przodu i tutaj wykonać wyprost, jak i właśnie pójść do tyłu i tutaj wykonać siad japoński w taki sposób. Jest ruch do zgięcia i do wyprostu. Pomyśl o wszystkich segmentach pojedynczo, a jeżeli masz naprawdę problemy, to z jakąś wyrozumiałością dojdziesz kiedyś do tego, że ten kręgosłup będzie się ruszał lepiej. Możesz sobie zrobić chwilę przerwy. No jeżeli jesteś osobą, która ma ostry strzał, czy miała jakiś czas temu ostry strzał, no to to nie jest tak, że jesteś w super formie, bo i śpi się gorzej, poddenerwowanie większe, ta regeneracja nie jest taka najfajniejsza, więc wszystko jeszcze wolniej, jeszcze spokojniej, z jeszcze większą wyrozumiałością dla siebie, więc przerwa chwilę dla rąk, bo ktoś powie, no ja to tak mogę na tych rękach piętnaście minut, mi się w ogóle nie zmęczyły, no ale w Twojej sytuacji może być tak, że trzeba chwilę ochłonąć, dobra, i pójdziemy ze skłonami do boku. To musi być Twój zestaw, szyty na miarę, więc musisz stworzyć swój zestaw. I teraz będziemy szli z ruchami do boku. Osoba sprawniejsza pewnie po prostu przejdzie do boku. W Twojej sytuacji to może być tak, że tylko się wygniesz lekko w jedną, tak jakbyś chciał spojrzeć na swoją rękę głową i w drugą. I tu może być już u, blok. Nie, nie da rady. Dobra, to znowu idziemy w jedną stronę, w tą przyjemniejszą. Hop i powrót. Osoba sprawniejsza oczywiście, z mniejszymi problemami może wygiąć się zarówno w jedną stronę, jak i w drugą. I tu też będzie troszeczkę inaczej ten ruch wyglądał. Kiedy będziemy się gięli, takie ruchy w płaszczyźnie czołowej troszeczkę jak jaszczurka, czyli jest wygięcie w jedną, wygięcie w drugą, a troszeczkę inaczej to będzie wyglądało, jeżeli będziemy maszerowali hop, w jedną stronę i maszerowali w drugą stronę. Łagodne, bezpieczne ruchy. Cały czas kontrolujesz, jak to czujesz, czy z tych ćwiczeń jest tylko przyjemność, ruch, jakieś lekkie może rozciąganie, poprawa elastyczności. Ja oczywiście opowiadam, a w międzyczasie dobrze jest swobodnie oddychać. Można oczywiście oddychać na zasadzie tu wdech, a tu wydech, wydech, wydech. Aczkolwiek ja nie zawsze lubię to uzależniać od oddechu, bo jeżeli masz krótki oddech, płytki oddech, jest Ci trudniej oddychać. A chciałbym, żeby ten ruch był wolniejszy i dłuższy, to nie każda osoba da radę na jednym wydechu zdążyć.
Więc weź pod uwagę, że czasami może być tak, że taki skłon do boku, skłon do boku, lecimy ślimaczo. Teraz jeżeli jesteś osobą sprawną, to w ogóle pewnie nie są ćwiczenia dla siebie. Dla Ciebie, chyba że takie relaksacyjne, regeneracyjne, bo możesz mieć poczucie, że ojej, co tu się dzieje, tutaj się nic nie dzieje, ale dla wielu osób to jest świetny sposób na poruszenie kręgosłupem w najróżniejszych kierunkach. Znowu, jeżeli jesteś osobą w cięższym stanie, znajdź jakąś pozycję, w której odpoczniesz, może nawet się połóż na troszeczkę, odpocznij i powiem, dobra, to w następnym zestawie zrobię ten kolejny set, to te kolejne powtórzenia. I tu możemy teraz przejść do ruchów miednicą, czyli będziemy troszeczkę ruszali, rozruszamy miednicę. Teraz, jeżeli jesteś w stanie ostrym, bo tutaj będzie się pojawiała już troszeczkę rotacja tułowia, chcąc, nie chcąc, jak spojrzymy na kręgosłup, jeżeli ja będę wykonywał ruchy już w biodrach, w biodrach, ja przejaskrawiam oczywiście, to będzie się pojawiała rotacja, aczkolwiek ona będzie bardzo delikatna. Troszeczkę odmienne do tego, hop. Więc jak ktoś mówi, że masz dyskopatię, rób tego typu ćwiczenia, tak wykonuj, to to co wspomniałem, to mówimy tutaj o osobie, która jest w stanie przewlekłym, prawdopodobnie bez odczuwania dolegliwości bólowych, albo to są po prostu tylko jakieś napięcia stawowe, mięśniowe, powięziowe, jeżeli jesteś w stanie w ten sposób to wykonywać. A jeżeli jesteś teraz osobą w cięższym stanie, no to dobrze jest powolutku zacząć poruszać tymi tkankami, dosłownie tylko tak jakbyśmy chcieli usiąść na piętę, ale na jedną, lekko biodra, hop, na drugą piętę. Czyli tu już gdzieś się pojawiają jakieś ruchy boczne, no przy jakiejś wypuklinie, przy ucisku, realnym ucisku na korzenie, jakimś stanie zapalnym, to może być tak, że na obie strony się tego nie uda zrobić, czy w ogóle może się nie uda zrobić, więc tutaj drobne naprawdę ruchy, nie wiem, takiego krążenia biodrami, nie? Czyli można powiedzieć, krążenie, wypychanie pośladków troszeczkę w różne strony. Z jednej strony trochę do tyłu, z drugiej troszeczkę na boki. No i każdy indywidualnie musi wyczuć tutaj swoje ruchy, które jest w stanie zrobić, w którą stronę się nie da, bo eh, blokuje ból, to nie brniemy w ten ból, a które, no dobra, coś tam dam radę, zrobię to. I powolutku będziemy z tym jechali. Jeżeli jesteś oczywiście osobą sprawniejszą, no to możesz za- zacząć konkretniej zataczać te koła, tak żeby z tyłu tkanki, z tyłu i z boku tkanki dookoła bioder rozciągać, więc tu ładnie pośladkowy średni, tylne włókna, gruszkowaty, pośladkowy wielki zaczyna być rozciągany, bo biodro ustawiamy, myślę, że to będzie troszeczkę widać, że biodro zaczynamy ustawiać w przywiedzeniu, w zgięciu i w przywiedzeniu, więc no, jeżeli masz endoprotezę, to tego typu gest, gdzie ja już naprawdę dosyć mocno dociążam zgięcie i przywiedzenie, odpada, więc endoproteza biodra tutaj odpada przy tego typu ruchach, no bo będzie konkret, czyli już powyżej dziewięćdziesięciu stopni przywiedzenie plus dociążenie i ten kierunek jest nie, no, nie, niezbyt sympatyczny dla endoprotezy, więc tutaj już bym tego nie robił. Natomiast jeżeli no, nie masz stanu ostrego albo masz jakiś stan podostry, to takie krążenie biodrami, rozciąganie tkanek na tylnej stronie może być bardzo przyjemne. I ważna tu uwaga, którą już pewnie nieraz wspominałem i będę przypominał, że mobilność bioder, mobilność tych dolnych segmentów jest niezwykle ważna, dlatego żeby kręgosłup mniej pracował, mniej ciężko pracował, czyli w wielu sytuacjach dobrze jest, czy to wstawać poprzez biodra, czy dźwigać z przysiadu, z półprzysiadu, używając właśnie mięśni pośladkowych i stawów biodrowych, a nie z kręgosłupa na zgiętym kręgosłupie. Co nie oznacza właśnie, żeby nie zginać kręgosłupa, nie poruszać kręgosłupem, czy nawet nie rotować kręgosłupa. Tu nie o to chodzi, tylko w przypadku podnoszenia, dźwigania, no to nie jest zbyt dobra sytuacja. Albo jeżeli tylko i wyłącznie wszystkie ruchy, które są w kierunku podłogi, wykonujesz przez kręgosłup, a nie używasz praktycznie do tego bioder, to też nie dobra sytuacja. Jeżeli jesteś w stanie, no to pobaw się tymi rotacjami, czyli łokieć do góry, hop, na dół, czy można to wykonać w ten sposób, albo można jeszcze tą rotację pogłębić, czyli zaczynając tam, sięgając ręką tam, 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 do, do tyłu pod brzuchem i uniesienie ręki. I to samo na drugą stronę, czyli tu też można wyciągnąć rękę, jak najdalej sięgnąć, pojawi się rotacja tułowia i hop, odkręcić rękę. Więc tutaj się możesz ładnie tym pobawić, jeżeli jesteś w stanie. No to już można powiedzieć najbardziej zaawansowany moment, jeśli chodzi o to ćwiczenie, gdzie hop, angażujemy jeszcze rotację. Więc jeżeli jesteś w stanie to wykonywać, to wykonuj tego typu rotację. Świetna gimnastyka. Parę minut. I teraz baw się tym, no bo tu ja nie lubię schematów tak do końca. Może to niektórym nie odpowiada. Było uczone, że nie myśl, tylko powtarzaj. No ja nie lubię, jestem osobą, która lubi pomyśleć, dostosować coś do siebie. Szczególnie jeżeli jesteś osobą początkującą może i śledzisz ten kanał, ale nie jesteś jeszcze w super formie, no to nie miej wyrzutów sumienia. O, on powiedział, że to trzeba trzy razy po dziesięć na każdą stronę, a ja pięć i koniec. Nie, to wykonaj parę ruchów, parę ruchów i zakończ te ćwiczenia z pewną satysfakcją, że no dobra, ale coś się udało, coś poszło do przodu, grunt to teraz regularność, zacznę działać, właśnie tu parę wygięć, nie musi być schemat, czyli możesz właśnie powyginać biodra, porobić koci grzbiet i zgięcia, może parę ruchów w rotacji, trochę więcej w tym spontaniczności, znowu skłonu jakiegoś do boku, może jakiś siad japoński, czyli po prostu pobaw się tym klękiem. Jakbyśmy obserwowali małe dzieci, co one robią, no to one niejednokrotnie w zabawie, nie? Kojarzymy, bujają się przód, tył, wychylają się na boki, jakieś przechodzą do siadu, wracają, więc tu można było teraz pójść w improwizację, jeżeli jesteś w stanie, no bo pracujemy nad sprawnością, więc za chwilę może pójść do siadu, hop, w ten sposób pójść do siadu i po to przed chwilą było to zgięcie i przywiedzenie, żeby można było taką dziecięcą gimnastykę porobić. Więc bardzo dobry zestaw.
na to, żeby gdzieś przysiąść, zgiąć się i tak dalej. Co? <laughs> No znowu tak troszeczkę improwizująco, jeżeli zmywasz może podłogi, no jeżeli robisz tego dużo w tej pozycji, co jest całkiem niezłym ćwiczeniem, no to jakieś nakolanniki, żeby nie po kafelkach. I to może być świetna gimnastyka. Hop, świetne ćwiczenie, po prostu dokładne, precyzyjne polerowanie podłogi. Już tak myślałem o jednym ćwiczeniu do nagrania, czyli połączenie czyszczenia z myciem, no ale to też jest bardzo dobry wariant, gdzie te wszystkie ruchy są potrzebne, hop, żeby można było coś porobić. Więc no, poszliśmy od stanu ostrego aż po ostrą gimnastykę. No, ostrą gimnastykę to może nie, no bo to, to, to nie jest jakaś ekstremalna, nie wiem, jeszcze z ciężarami, ale chodzi o to, żeby zacząć rozumieć ten kręgosłup. Więc to był taki odcinek dla osoby w ciężkim stanie i tu proszę się nie załamywać, kiedyś się z stanu ostrego wychodzi. Ważny element to taki, że kiedy wychodzimy ze stanu ostrego i jest nagle, wow, już jest lepiej, to nie jest lepiej, ciągle jesteś na poziomie minus ileś, na poziomie minus trzy, a my chcemy wychodzić. To jest ogromny problem wielu osób, że żyją, jeśli chodzi o swoją sprawność, na poziomie minus trzy, czyli ciągle są gdzieś tam w piwnicy i później tylko zjeżdżają na minus dziesięć, jest zjazd potężny, potężny ból i marzą o tym znowu, żeby wejść na ciągle niski poziom poniżej zera. I teraz jeżeli minie Ci ten stan ostry, kiedyś minie, wiem, że teraz jest ciężko o tym myśleć, ale kiedyś on minie, to malutkimi kroczkami podnosimy sprawność, dbamy o różne elementy, o różne parametry, nie śledzimy tylko na internecie ćwiczenia na dyskopatię, bo mam taką diagnozę i tak nic z dyskopatią nie zrobisz, uwierz mi, nie jesteś w stanie nic z dyskopatią zrobić, natomiast jesteś w stanie dużo zrobić z tym, jak się poruszasz, z mocą swoich mięśni, z elastycznością tkanek, z regeneracją. No jesteś w stanie ogrom rzeczy ze swoim ciałem zrobić, tak żeby jeszcze kiedyś spokojnie podnosić ciężkie przedmioty. Łapka w górę, napisz proszę komentarz, jak tam Twoje doświadczenia. Czy jest tak rzeczywiście, że jesteś na poziomie minus trzy, a później czasami minus dziesięć, a później znowu minus trzy. No i nie ma stąd wyjścia wyżej, bo ja bym chciał pójść wyżej. A to jest naprawdę problem. Tu dostajemy strzał, sygnał od organizmu, źle się traktujesz, no tak wyszło i ktoś tylko chce wrócić znowu do poziomu niedbania o siebie. Tylko trzeba naprawdę pójść. Teraz zawsze w razie wątpliwości konsultacja lekarska. No tutaj może się przydarzyć sytuacja, w której ten uraz, no bo to jest uraz, ucisk na korzenie nerwowe będzie już tak duży, że naprawdę nic nie przynosi korzyści, to czasami zabieg operacyjny jest jakimś rozwiązaniem. Pewnie rzadkim, ja nie jestem jakimś jego zwolennikiem, ale absolutnie nie jestem przeciwnikiem, bo mamy dwudziesty pierwszy wiek i to są sytuacje, w których można naprawdę się uratować. I znowu, po zabiegu chirurg Cię podnosi na poziom minus trzy.
No właśnie, ciągle jesteś poniżej. I tak trzeba coś zacząć robić, dbać o biodra, dbać o siłę, dbać o postawę, dbać o przerwy w pracy i tak dalej, i tak dalej. Zachęcam do subskrypcji mojego kanału. Jeżeli chcesz żyć lepiej, swobodniej, mieć mniej dolegliwości, mieć więcej siły, bardziej rozumieć swoje ciało i ciągle podnosić swoją sprawność, no to śledź mój kanał. Dobra, tyle na dziś. Do zobaczenia następnym razem. Cześć.